Witam. Kolejny ciągnik do sprzedania. Case M X sto pięćdziesiąt. Silnik sześć cylindrów Cummins, sto pięćdziesiąt koni. Maszyna jest w oryginale, ma pomalowane felgi. Maska jest, wszystko, dach, wszystko jest oryginał. Opony pięćset czterdzieści sześć pięć na trzydzieści z przodu. Jakieś siedemdziesiąt procent, sześćset pięćdziesiąt sześć pięć na czterdzieści dwa z tyłu. Mamy jakieś tam trzydzieści pięć czterdzieści procent. Cztery pary wyjść. E H R na błotniku. Skrzynia manual, cztery biegi, cztery półbiegi. Wałek pięćset czterdzieści tysiąc. Radio. Klimatyzacja. Wszystkie półbiegi działają, skrzynia działa dobrze. Rewers również książkowo. Delikatnie rusza, nie szarpie. A mam teraz drugi bieg. A do przodu tak samo. Silnik zdrowy. sześć cylindrów Cummins. Fotel pasażera. Tapicerki. Jeszcze całkiem ładne jak na ten wiek ciągnika.
Przedni TUZ, amortyzowana ośka, ładny ciągnik, sprawny. Zapraszam do oglądania, zakupu i pozdrawiam. Do usłyszenia.